Chyba gdzieś poszedł?
Do kibla.
O.
Co tam? Nie, dzisiaj nie, bo ja muszę jutro rano wstać, a w poniedziałek mam na piątą. Ten weekend, ten weekend odpada.
Jest super.
Dzwonimy się jutro, co? Pogadamy z szefem, dobra?
Się nie przypierdalaj.
Masz jakieś cheaty.
No musiałem, bo tak się trzymałeś. O fuck, what the fuck?
O fuck! Ja to... O fuck. Ale...
Nie, ty wylądowałeś dobrze, źle.
Ja się zmieściłem jeszcze przed bandą.
Nie! Nie! Ty też.
Gorzej.
<laughs> Nie!
Spadłeś?
<laughs> Mamy to samo.
Też to widziałem.
Self radio, confirm. Tu, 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 tu. Mam taką napierdalankę, nie?
Spoko, dobra. Oj, też w wodzie pływam. Trafiłem.
Ło, próbowałem być mądry. Jak dojedziesz do czegoś takiego, że są dwie rampy, jedna niebieska, jedna biała, one są na różnej poziomie, wjedź tak, że jedno koło jest po drugiej stronie, drugie na drugiej. Bo wjeżdżasz na po, e, pochyłą rampę.
Nie do końca dobry.
Wiem, właśnie to zrobiłem i dlatego powiedziałem, że miałem...
To czemu mi powiedziałeś, że mam tak robić?
No bo chciałem, żebyś zrobił ten sam moc. <laughs> Będzie wyrównane.
Aha.
<laughs> O chuj. To się rusza, stary.
Fuck. Ale wyjebałem do góry. Ale ja nie ogarnąłem, że to się rusza w ogóle.
<laughs> Powiedziałem ci, kurwa!
No ale to już było za późno, gościu. Tak?
Where is Domination Clarion?
Czego ty próbujesz ode mnie oczekiwać? Okej.
E, Okej.
Logo! Yes! Fucking zmyła!
Nie to.
<laughs> Fucking zmyła!
To ty dzisiaj widzę, że składałeś dużo materiału.
No, jest dużo starego, no. Dawaj, panie Dzida. Pokaż, co potrafi. <laughs>
To. To. On ci jeszcze nie.
Co nic nie robi? Dawaj, Marcin, nie poddawaj się.
Drzwiom nic nie robi?
Pokaż co... Nie, łóż ją, dawaj, dawaj.
<laughs> Bądź twardy. Bądź twardy.
A ma!
Tak?
No.
Przypominam, że z shiftem się schodzi szybciej.
Wow, jeszcze regenerujesz staminę.
No.
Mhm.
Ciekawe, w ogóle nie wrzucę.
Posłuchaj, zanim zjedziesz na sam dół, to posłuchaj.
Wow!
Tak.
Wchodzę na górę, wchodzę na górę, wchodzę na górę.
Jestem na samym dole. Włączam light. U, zostałem. Nie żyję.
Co to do cholery?
No.
Nie słyszysz tego dźwięku?
Nie.
She directed her attentions abroad, far distant lands, where
Oj, możesz strzelać wszędzie, tak?
Czekaj, bo moja...
old
Ja widzę.
Są jakieś...
forgotten ruins and treasures.
<laughs> Co ty widzisz teraz? U siebie?
Właśnie to samo co ty.
Że nie masz animacji, tak?
No.
Idealnie, idziemy.
Nie, nie podoba mi się to.
No trudno, nie narzekaj.
A najlepsze to jest to, że nie mogę spać, zobacz. O, koniec. Teraz stań, stań w tym polu.
A, okej. Jest jeszcze lepiej.
Co jeszcze? Filip powinien być już od godziny.
Nie! Tędy! Nie. Patrz, jak umiem tańczyć zajebiście. Widziałeś? Nie, spójrz na mnie. Jestem na rolkach.